Dzień dobry drodzy akwaryści, Kuba Jankowski serdecznie wita. Dzisiaj krótki filmik na temat tego, co dzieje się w moim 40-litrowym baniaku. Tutaj jak widzicie, wita Was samiczka pielęgniczki Ramireza, która się dożywia, oraz Otosek, który robi to samo wraz ze swoim kumplem. Co u mnie w baniaczku? Jak pamiętacie zapewne, jakiś czas temu chwaliłem się, że Ramireski mają młode i może te młode uda się odchować, bo nie ma w zbiorniku potencjalnych wrogów, no ale niestety młode były, były, no i się zmyły, wyparowały. Każdego dnia było ich coraz mniej, no i już ich nie ma, ślad po nich zaginął. Co zrobiłem źle, nie wiem, może coś nie tak z jedzeniem. Dawałem artemię, dawałem żywy pokarm, dawałem zawiesinę z suchego produktu, no nie dało rady. Coś może zrobiłem źle, może się doszkolę i będzie lepiej w przyszłości, jeżeli chodzi o kolejne mioty. To był czwarty miot moich ramirezek. No i czwarty, jak widać, zakończony, można powiedzieć, niepowodzeniem, ponieważ żaden z maluchów się nie dochował do dnia dzisiejszego. No ale cóż, tak bywa. Zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało. Jeżeli chodzi o mieszkańców zbiornika, to na tę chwilę są to dwie pielęgniczki Ramireza. Tutaj mamy dorodną samiczkę. Samiec gdzieś się tutaj skitrał. Dwie takie piękne lorikarie. No prawdziwe ozdoby zbiornika. Te lorikarie są prześliczne, kapitalne rybki. Oraz kilka otosków. Do otosków nigdy przekonany za bardzo nie byłem. Namówił mnie na nie mój serdeczny akwarystyczny kolega Paweł, którego pozdrawiam. No i otoski są w ilości 7 sztuk. Doliczyć mogę się 6, ale powinno być 7. Bardzo fajne rybki, bardzo ciekawe w obserwacji, bardzo ruchliwe. Gdy robi się wieczór, światło w akwarium przygasa, rybki stają się bardzo aktywne. Tutaj szorują wszystko, co się da, tymi swoimi pyszczkami. Bardzo jest to urokliwy widok. Jeżeli chodzi o to, czy otoski pomagają na glony, wiecie co, nie wiem, czy pomagają na glony. Nie mam pojęcia. Jakoś u mnie zbytniego problemu z glonami nie ma. Coś tutaj jest, jakbyśmy się przyjrzeli na rotale, na Ludwigię, to jakieś tam niteczki pojawią się na liściach między nimi. Może i te otoski to wciągną. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja dokarmiam je w każdym razie takimi tabletkami ze spiruliną. Tutaj jedną właśnie obrabiały, pomagała im pani Ramirez oraz ślimaki. No i to jest ich pokarm. Jak widać, cały czas coś szorują, cały czas coś wcinają. Tutaj samiczka Ramireza przypłynęła się też dożywić.
No i tak to w tym moim zbiorniku jest. Tutaj tylko dzisiaj będzie widok na plażę i tak na większym zbliżeniu polecimy, ponieważ nie mogę oddalić obiektywu od szyby, bo by nas odblaski światła tutaj zjadły, by było niefajnie. Więc musimy się zadowolić takim widokiem, ale i tak wydaje mi się, że jest na co popatrzeć. W zbiorniku no, przydałoby się cięcie roślin, przydałby się tutaj jakiś ich porządek, żebym coś podziałał, ale nie bardzo mam na to ochotę. Jakoś wiem, żebym musiał, wiem, że coś by trzeba było podziałać, szczególnie z muchami, szczególnie z tymi roślinami czerwonymi, które tutaj, jak widzicie, niebywale zarastają górną część zbiornika, ale nie bardzo na to mam ochotę, ponieważ taki stan rzeczy, jaki jest, podoba mi się. Lubię takie akwarium zarośnięte i trochę szkoda mi się pozbywać tych roślinek, które tak ładnie się rozkrzewiły, tak ładnie rosną. No zobaczymy. Czy tutaj dojdą jeszcze jakieś rybki? No zobaczymy. Tutaj bardzo, bardzo planuję podziałać z neonami Innesa. Przepraszam, nie neonami Innesa, z neonami zielonymi, neonami Simulans. Może one tutaj się pojawią. Zobaczymy, jak to będzie z ich dostępnością. Coś się może uda ugrać w tej materii. Tutaj mamy dwa otoski pędzlujące szybę. No i moje rybki. Lorikaria, samiczka pielęgnicy Ramireza. Gdzieś tam w oddali kolejny otosek. Ładnie to wszystko wygląda. Zbiornik ma się bardzo, bardzo dobrze. Kombinuję jak koń pod górę z tymi ujęciami, żeby odblasków widać nie było. Teraz jest całkiem znośnie. Troszkę z innego kąta pokażę Wam ten mój nieokiełznany busz w zbiorniku. Dużo roślin, dużo korzeni, gałązek, szyszek olchy. Podoba mi się taki styl akwarium, dlatego ciągnie mnie bardzo ku Blackwater. U mnie czasem jest takie semi-Blackwater, gdy tych szyszek olchy dam troszkę więcej. Takie coś mi się podoba. Nie przepadam za zbiornikami wymuskanymi, za zbiornikami, w których wszystko jest ułożone już tak spod igły, jakieś ścieżki w zbiorniku, równo ułożone kamyszki. To jest coś, co do mnie nie przemawia. Nie powiem, że mnie to irytuje, nie powiem, że ja to będę ganił, potępiał i Bóg wie co jeszcze, bo tak nie będzie. Po prostu ja u siebie czegoś takiego nie zrobię. No jak ktoś jest fanem takich zbiorników, które wyglądają jak babcina grządka, oczywiście nie obrażając babcinych grządek, bo to jest coś wspaniałego, no to niech sobie robi tak, jak mu pasuje, no i mnie nic do tego. Ja lubię taki bałagan. Bierzesz kupę gałęzi, garść piachu, trochę mchu, wszystko to do akwarium wrzucasz, zalewasz wodą, no i coś z tego powstaje. Ja takie coś lubię, takie coś mi odpowiada i tak swój zbiornik prowadzę. To jest coś właśnie, co w akwarystyce mi się podoba, no i do niej mnie przyciąga. Takie zbiorniki bardzo, bardzo naturalne. No nie da rady zrobić innych ujęć. Tak to musi być. Moi drodzy, no i cóż, czekamy na kolejne tarło Ramirez. Może podszkolę się do tego czasu, zweryfikuję swoje błędy i coś z tego wyjdzie. Jeżeli coś w zbiorniku przybędzie, jeśli idzie o ryby, oczywiście pochwalę się, dam znać. No i cóż, trzymajcie się. Miłej środy życzę. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Hej!